Siemanko, jestem Gaweł, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o możliwej współpracy Brawl Stars i Star Wars. No więc tak, wczoraj Brawl Stars na swoich profilach społecznościowych udostępniło takie oto zdjęcie. Na nim widzimy kiełka siedzącego na ławce na złomowisku. Wpatruje się on również w lornetkę, która dla wielu z was może wyglądać znajomo. Dla mnie również wygląda znajomo, ponieważ to, są to oczy Walliego z filmu Pixara WALL-E. Poza tą lornetką na obrazku można zauważyć jeszcze kilka nawiązań do tego filmu. Również jest na przykład mała pszczółka latająca obok kiełka, symbolizująca może na przykład w grze pszczółkę Bee, która również jest oczywistym nawiązaniem do tego filmu, bo jest nawiązaniem do robaczka, czyli najlepszego przyjaciela Walliego na ziemi. Ale lornetka i pszczółka to nie jedyne nawiązania do Walliego na tym zdjęciu. Całe to środowisko złomowiska, na którym znajduje się w tym momencie kiełek, nawiązuje do planety Ziemi z tego samego filmu. Jak pamiętacie, w Wall-E on na początku filmu był na Ziemi, która wyglądała po prostu jak takie wielkie, wielkie złomowisko, na którym on musiał oczywiście posprzątać. To nawiązanie na pierwszy rzut oka dla wielu osób może być niezauważalne, lecz gdy przyjrzymy się bliżej górom znajdującym się za kiełkiem, no to możemy się na przykład zobaczyć ikoniczne dla filmu sześciany, tak można to powiedzieć, ze zbitych śmieci. Słuchajcie, jest to oczywiście bardzo ikoniczne, ponieważ WALL-E był robocikiem, który zbierał śmieci przez cały świat, ubijał je w takie sześciany właśnie i kładł je sobie, słuchajcie, na, na kubkach, które wyglądały potem jak takie wielkie, wielkie góry. Patrząc na te zdjęcie, możemy domniemywać, że inspiracją do stworzenia kiełka przez Brawl Stars była roślinka z filmu WALL-E oraz postać samego Wall-Iego. Jak widzicie, kiełek został stworzony z połączenia tak jakby trzech postaci lub trzech rzeczy z właśnie tego filmu. Słuchajcie, na przykład został stworzony z połączenia flory, czyli tej takiej roślinki, którą WALL-E próbował przenieść na ten statek, Ewy, czyli jakby dziewczyny Wall-Iego, nie wiem, czy tak można nazwać, i samego Wall-Iego przez... Yy, dlaczego, jak do tego nawiązuję w takim przypadku? No roślinka, wiadomo, wystaje mu z tej jego czapeczki. Jeżeli chodzi o połączenie z Ewą, no to cały kształt tego robota przypomina właśnie Ewę z tego filmu, a oczywiście sam jego charakter, jak gada, przypomina bardzo, ale to bardzo Wall-Iego. Ale na obrazku poza kiełkiem i złomowiskiem jest coś jeszcze. Coś, co jest naprawdę bardzo ważne i bardzo ciężkie do odnalezienia. Jak widzicie, w prawym górnym rogu obrazka możemy zauważyć trzy rzeczy, trzy statki. Na pierwszym planie są dwa niszczyciele gwiazd, czyli znane statki Imperium ze Star Wars, czyli według mnie bardzo znanej franczyzy filmów. Myślę, że każdy, kto ogląda ten film, wie, co to jest Star Wars, nie trzeba mu tłumaczyć. Na drugim planie możemy zobaczyć chyba najbardziej ikoniczną bazę świata Star Wars, Gwiazdę Śmierci.
To, że na tym zdjęciu dostaliśmy nawiązanie do dwóch filmów, które prawie całkowicie dzieją się w kosmosie, nie jest przypadkiem. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, następny sezon prawie na pewno będzie miał miejsce w kosmosie, a jego postać chromatyczna to będzie kosmiczny generał Pies. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, naprawdę polecam go nadrobić. Nawiązanie do tych filmów właśnie na tym zdjęciu daje nam takiego małego sneak peeka do tego, czego możemy się spodziewać w nowej aktualizacji. Ale czy możemy również się spodziewać współpracy Brawl Stars i Star Wars lub Brawl Stars i Disney, bo tam wiadomo, WALL-E i Star Wars, obie z tych franczyz należą oczywiście do Disneya i pewnie, żeby nawiązać współpracę z tym i z tym, trzeba byłoby napisać oczywiście do Disneya. Ale moim zdaniem raczej takiej współpracy nie dostaniemy. Ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało, mogę wam to w tym momencie pokazać przez pomysły społeczności. Dobrze, słuchajcie, więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli plakatu promocyjnego Brawl Warsu. Oczywiście jest to zdjęcie, które przedstawia parę z najpopularniejszych postaci z Brawl Stars w stylu takim, jak są na przykład plakaty promocyjne Star Wars. Jak widzicie, mamy tutaj Kruka, Poco, Jessie, Leona, Colta i Spike'a. Według mnie naprawdę bardzo fajny plakat. Jeżeli by był update, który by razem ze sobą łączył Brawl Stars i Star Wars, to taki mógł być plakat. Możliwe, że zamiast tych postaci mogłyby być skiny ze Star Warsów, oczywiście, które zaraz wam pokażę. Pokażę też parę takich śmiesznych memów, które również łączą te dwa światy ze sobą. Dobrze, słuchajcie, pierwszym skinem albo pierwszym memem, który wam w tym momencie pokażę, bo tam pierwszą rzecz, którą wam pokazałem, to było oczywiście nie skina i nie mem, tylko to był taki jakby ekran promocyjny. Jest oczywiście Mortis zamiast łopaty trzyma miecz świetlny. Jest oczywiście to stary model Mortisa, bo jest to dość stary już obrazek, ale powiedzcie, że to nie wygląda epicko. Ja osobiście bym chciał takiego skina za trzydzieści gemów z Mortisem, który zamiast swojej oczywiście łopaty trzyma miecz świetlny. Poza tym oczywiście mógłby być ubrany na przykład strój Luke'a Skywalkera albo strój Dartha Vadera. Jezus, jakby był skin Dartha Mortisa, to bym go kupił od razu, słuchajcie, bo jest naprawdę bardzo epicki. Ten miecz świetlny w grze by wyglądał świetnie, jeszcze jakby robił te dźwięki miecza świetlnego, to by w ogóle już był skin, który bym go na pewno kupił. Mortis to jest jedna z moich ulubionych postaci w B S-ie i taki skin do niego by się na pewno, na pewno przydał, jeżeli oczywiście Brawl Stars miałoby współpracę ze Star Warsami. Słuchajcie, takich skinów mam jeszcze tutaj parę, mam też parę śmieszniejszych rzeczy, więc za chwilkę do tego przejdziemy. Dobrze, słuchajcie, kolejnym pomysłem na skina ze Star Wars jest Piper Księżniczka Leia. Jest to prosty skin, który był po prostu jakby reskinem Piper i byłby po prostu, który wygląda po prostu zamiast tam blond włosów miałaby takie brązowe włosy i troszkę inny strój. Jest to bardzo, bardzo prosty skin, ale naprawdę daje mi wiele radości i wiele radości by dało pewnie fanom Star Warsów, którzy by zaczęli pewnie wtedy grać w B S a, ponieważ naprawdę fajne skiny by było. Oczywiście jest to też dość stary pomysł na skina, ponieważ no naprawdę jest to jeszcze stary model Piper. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Piper jeszcze kiedyś tak wyglądała, teraz już oczywiście wygląda lepiej, miała swojego remodela, ale to nie zmienia faktu, że jest to skin fajny, jakby go troszkę zremodelować, to by naprawdę się nadało do gry i tej współpracy, która została oczywiście zasneak-peekowana przez zdjęcie z kiełkiem. Według mnie naprawdę bardzo fajny skin I przejdźmy do kolejnego skina w dzisiejszym odcinku, bo teraz pokażę wam coś śmieszniejszego. Nie wiem, czy to będzie skin, czy nie, ale zaraz wam to pokażę. Dobrze, w tym momencie będzie taki bardziej mem niż pomysł na skina, ponieważ jest to B B osiem. Oczywiście jest to połączenie B B i B B osiem. Jest naprawdę śmiesznie zrobione, ponieważ jak widzicie jest tutaj ta kulka, która jest ciałem B B osiem i zamiast głowy B B osiem mamy głowę B B. Nie jest to pomysł na skin i raczej takie coś by nie przeszło, ale jest to po prostu śmieszny obrazek, który naprawdę wygląda nawet, można by powiedzieć, że dziwnie i chciałem wam to pokazać, jako że <laughs> Brawl Stars i Star Wars jest możliwe, że będzie takie połączenie w przyszłości, ale myślę, że następny skin będzie o wiele lepszy i o wiele ciekawszy dla was, ponieważ następny skin jest już zrobiony naprawdę do-, dość niedawno i naprawdę bardzo, bardzo porządnie. A tutaj taki na chwilkę, żebyście sobie odetchnęli od tych skinów i zobaczyli takiego mema, którego ktoś zapostował na Reddicie i mi się on po prostu bardzo, bardzo spodobał. Dobrze, słuchajcie, teraz najporządniejszy, najfajniejszy według mnie pomysł dzisiejszego odcinka jest to Nita Star Wars, która jest połączeniem, jakby zobaczycie tutaj sobie, zamiast Nity mamy Dartha Vadera, zamiast Miśka mamy Chewbaccę. Jest to skin według mnie około wartości jakichś osiemdziesięciu gemów, ponieważ nie jest to jakiś porządny super mega skin, ale jest to taki naprawdę reskin, który by naprawdę bardzo, bardzo fajnie się mógł wpasować w to nasze połączenie Brawl Stars i Star Wars. Nie ma tutaj więcej o czym mówić, jak widzicie jest tutaj Darth Vader i Chewbacca, słuchajcie. I to był właśnie ostatni z pomysłów na współpracę między Brawl Stars a Star Wars. Jeżeli macie jakieś pomysły własne na tę współpracę lub znaleźliście, a ja nie mogłem znaleźć, napiszcie je w komentarzu, ja każdy taki so-, komentarz zaserduszkuję, a najlepszy z nich możliwe nawet, że przypnę na samej górze wszystkich komentarzy. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, jeżeli on wam się spodobał. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!